Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest dwudziesty odcinek z gry LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. Ale jesteś drogi! No czekaj, chcę cię kupić. Moment, spokojnie! Mm. Nie, to nie, kurczę, no nie nacisnąłem jeszcze go zabiłem. Dobra, mniejsza z nim. I popatrzcie, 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 co tu się dzieje! Bestia Zillo! Nie mam pojęcia, co to jest, ale jest! A więc tak, zaczynamy w takim razie to. A więc po wykonaniu wszystkich trzech światów odblokowało, odblokowała nam się ta misja. Jest jeszcze jakaś? Bo może jeszcze jest, nie wiem. Mm, chyba widoczy, chyba nie widać, a więc nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Piszę Bestia z Zillo. W takim razie zaczynamy, chyba jakaś dodatkowa misja, albo to jest ostatnia misja w grze. Nie wiem, dobra. Epi- epilog! A więc poprzedni odcinek myślałem, że jest ostatnim, ale to jest ostatni. Okej, dobrze wiedzieć. Okej. No nie wiem, Bestia Zillo ta misja się nazywa, mam nadzieję, że to będzie jakaś bestia. A więc tak, w poprzednim odcinku mówiłem, że to, że tamten jest ostatni, ale nie wiedziałem, że odblokuje nam się taka misja, i, a więc w takim razie to jest chyba ostatni. A więc dobrze, Bestia Zillo, hmm, tak się misja nazywa. I co, musimy na początek tutaj chyba wszystkie, większość, nie wszystkie, tylko tamtą podbić, przynajmniej. Eee, wieżę, znaczy no. No, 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 bazę, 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 bazę. Więc najlepiej byłoby zniszczyć wszystkie po kolei, tak myślę. Ale dobra, na początek weźmy sobie szybko to. I może dosięgnę, tak, dawaj, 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 szybko się obracaj, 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 obracaj. Kurczę, chociaż jeden strzał poszedł, ale to i tak za mało. No dobra, w takim razie szybko my tu sobie zbudujemy jakieś fajne działo. Ale nie stać mnie, no tak. Zbieraj, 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 zbieraj!
Mam cztery tysiące, nie jest to najlepszy wynik, bo mogłem mieć więcej, mogłem sobie teraz pozbierać. Ale nie jest też najgorzej. Okej, w takim razie... Hmm. O, jest! Dawaj, dawaj, dawaj! Czekaj, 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 nie, nic tu nie rób. Bierzemy, bierzemy, bierzemy mój motor, motocykl kosmiczny. No i trzeba to zniszczyć, znaczy nie zniszczyć. Okej, już starczy, starczy, nie bijcie tego ludzie! Droidy, klony! I właśnie, zostawcie mi to jeszcze troszeczkę. Dobra, tam walczą moi, a więc bardzo dobrze, zniszczyłem sobie koszary. Namierz, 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 pięknie, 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 wszyscy się padli. Koszary, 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 niszczymy je jak wlezie, pięknie, o to chodzi właśnie. Dobra, teraz to szybko, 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 jeden czołg i tyle mogę nim zdziałać. A więc bardzo dobrze. O, fioletowa moneta, bierzemy, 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 bo się przyda, bo się przyda kasa. Bardzo się przyda kasa. Pozabierają mi go, dobra, mniejsza z tym. Dawaj, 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 bo jedna moneta. Jest, chociaż wziąłem jedną. Bardzo dobrze, mnie to cieszy. Okej, tu już bazę przejęliśmy tamtu właśnie, teraz szybko koszary na początek zniszczymy. Może, może szybciej będzie szło mieczem, tak myślę. Chociaż nie wiem, ale dobra, niszczymy mieczem. Dawaj, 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 dawaj. I tam mamy przy okazji po lewej działo. Więc nie wiem, czy tu warto je przyjmować na chwilę, bo tutaj coś niszczyć da się? A nie wiem, dobra, spróbujemy. A, ja zginę jeszcze. Fast. Okej, udało się, kasaka. Aj, nie żyje. O, ma piętnaście tysięcy. Aha, bo wziąłem jedną tą niebieską monetę, fioletową monetę. Szkoda, że nie dwie, ale jedna też dobra. I niszczymy to w takim razie teraz. No i tak jak wcześniej mówiłem, to chyba jest ostatni odcinek tej gry. Znaczy to jest na pewno ostatni odcinek, bo to jest epilog. Hmm, ale myślałem, że poprzedni był ostatnim, a więc fajnie. Ciekawe, czy w ogóle... Zginąłem? <laughs> Ciekawe, czy w ogóle ta bestia Zillo będzie. Znaczy, bo ja nie wiem, co to jest, ale już się cieszę, już się cieszę, już się cieszę na zapas. E, dobra, spokojnie, nie dosięgnie chyba, <laughs> więc trzeba to po prostu zniszczyć i bazę przyjąć. Wie, wiecie co? Ja tu sobie zbuduję y, jakiegoś czołga. Albo weźmy... Działo jedno też może być, działo za... Aj, po co ja to zrobiłem? Jak tutaj nie mam nigdzie zasięgu z niczego. Dobra, już niech sobie będzie. Weźmy sobie nie małe wsparcie, tylko wsparcie powietrzne. Mam to. Weźmy sobie to szybko, poczekajmy jeszcze przy okazji na to. I pójdziemy z tego niszczyć i siać zniszczenie. Okej, już leci moja maszynka kochana. Haha. Lecimy, znaczy jedziemy. Żeby mogła mi się kamera obrócić, byłoby fajnie, ale coś nie, nie idzie. Hm. Dobra, nie to nie. E, tu mogę coś zbudować, ale nie wiem co nawet. Dobra, szybko, szybko na początek tych. Okej. Namierz, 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 namierz i strzel, namierz i strzel. Namierz i strzel. Okej, udało się. I co, tam mają pole ochronne, ale jeszcze trzeba zniszczyć inne rzeczy. Yy, tutaj coś mają. Mają koszary, szybko, szybko, szybko niszczymy je. Ajajaj, za daleko stoję <laughs> nawet. Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Dobra, idzie. O, fajnie, fajnie, fajnie. Ładnie to niszczy wszystko. Ajajaj, złote. No niestety złote muszą być. Ale złotych nie lubię. Namierzmy sobie ten cel.
I od razu go zniszczymy, jak się da właśnie teraz. Yy, złotych nie, złotych nie damy rady, tak? Tak, złotych nawet nie ma co ruszać, bo nie damy rady i tyle. W takim razie idziemy tam dalej. Jeszcze na początek w tych strzelę z raz. No ale niech podejdą może chociaż. Dawaj, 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 teraz, teraz, teraz mam ich na celu, mam ich na celu, no nie mogę coś trafić. Albo może ich szybko zniszczę. Albo niech będzie tak, okej, udało się. Teraz trzeba te koszary szybko. Mogę nawet z takiej odległości strzelać. Dawaj, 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 namierzamy i strzelamy. Idą, idzie, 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 szybko, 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 no wyszły, wyszły droidy, ale już mniejsza z nimi. Dawaj, dawaj, dobra, maszyna ta jak, ten jeden czołg i już niszczę wszystko. Okej, szybko ich rozdeptać, a tam jeszcze za mną się pojawili, ale dobra, dobra. W takim razie szybko, szybko, szybko biegniemy tam. Yy, wyłączamy zasilanie, będzie trzeba zbudować koszary swoje. Poczekać na droidy, na klony. No i wtedy... Mm, wtedy co robić? Niszczyć te złote. Tak będzie trzeba to za chwilę zrobić. A więc co? Zniszczyliśmy pole ochronne. Znaczy no, zdjęliśmy. Fast, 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 bo jest ich za dużo. Okej, padli. Yy, mam nadzieję, że tu mój, się, mój, mój, mój czołg się trzyma, znaczy ten wiecie co moje. <laughs> To było gdzieś... Kurczę, zniszczyli mi. Jak tak można? No nie wiesz. No ale dobra, zniszczyli to zniszczyli, nic na to nie poradzę. A tutaj co jeszcze oni mają, że to nie jest moje, co? Aha, to, aha, to, to, to nie było moje wcale. No dobra, czyli trzeba się tam gdzieś wrócić i zdobyć jakieś działo, albo co? O, tam chodzi! O, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej powiem wam. Tylko to jest troszeczkę powolne. No dobra, to niech jakoś sobie idzie powoli. A my tu musimy ogółem wynająć całkiem dużą ilość klonów, ale kurczę, nie stać mnie na nic prawie. Hmm, dobra, na początek sobie włączę te pole ochronne i wtedy coś się będzie działać. A więc wyłączamy. No i tak, o, dawaj, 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 czekaj, weź mi to oddaj, weź mi to oddaj, dziękuję. I idziemy, to ma bomby, ma bomby, dobra, fajnie. I idziemy tam teraz. Jakoś to powoli się uda zrobić. Albo po prostu niszczyć poko- tamto na górze mogę w sumie zniszczyć. Tak, tamto jest, tylko moment, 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 moment. Pójdę sobie, zniszczę. Mm. Ajajajaj, co ja w ogóle robię? Co ja robię, co ja robię? Tu nie było tego, tego? O właśnie, o tym mówię. Dawaj, dawaj, jeszcze, ja pierwszy będę. Wygram, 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 jest, udało się. O to chodziło, teraz tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Okej, fajnie. Teraz trzeba przejąć po prostu tą bazę. I już wtedy będzie luz, mi się wydaje, bo już wiem, co będę robił. Dawaj, dawaj, jeszcze to szybko. I tamta jedna rzecz. E, to już wygraliśmy prawie. <laughs> Znaczy to zrobimy za chwilę.
Tylko kasę weź, kasę weź, kasę weź, bo się przyda za chwilę. No dobra, wezmę tą kasę już stąd. O, jest. No i fajnie, wyjdziemy stąd na chwilę. Zbudujemy sobie koszary. Weźmy generała Ponsa, czy jak mu tam. Jesteś, jest. E, gdzie jestem? <laughs> Tutaj w środku. Dobra, czekamy na nasze klony. Koszary. Z blasterami też mogą być. Ogółem potrzebuję tutaj klony, klonów i tyle. Tyle, że mi się wydaje... Aha, oni są tutaj. Dobrze. Poczekajmy jeszcze na blastery, znaczy na tych. I już zapraszam was wszystkich. Aha, dobra, niech będą ci biali. <laughs> Znaczy ci, no wiecie. Strzelamy, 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 panowie, ile wlezie! Zerwałem połączenie? Chyba zerwało mi połączenie. A nie, nie zerwało. Dobra, idą cały czas za mną, więc... <laughs> O, niszczymy wszystko na swojej drodze, wręcz mówiąc. mówiąc. Okej, czyli musimy zajść tutaj. Okej, fast, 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 ludzie moi. Nie, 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 co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Idą? Idą. I namierzamy to i strzelamy, panowie! Kurczę. Rakietami nie pójdzie. Aha. No to muszę znaleźć tych drugich. No, zrobiłem połączenie w takim razie. I trzeba znaleźć tych drugich, bo pewnie oni jeszcze gdzieś tutaj biegają, bo się nie pojawiają nowi. A więc moment, moment, moment. Hmm. A jeszcze tu wjechałem, no kurczę. Ajajajajajajaj. Niedobrze, no popatrzcie, strzelają, strzelają, ale tutaj nic się nie dzieje. I w sumie racja, bo pewnie bardziej by się to przydało. Chociaż tu się wszystko odbija. A weź, patrzcie, jak lecą strzały. O, dobra, wy tu zostańcie jednak. A idę szybko na tamtych, szybko, szybko, czekajcie, nie biegnij. Co, jeden na pięć? <laughs> Nie wiem. Przejmuję was, dzięki, fajnie. Oni chyba mają te karabiny czy coś tam. Dobra, chodźcie panowie, chodźcie panowie, chodźcie panowie. Tędy, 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 tędy i strzelamy, może wam się uda. Tutaj. Czekaj, <laughs> pobiegli skubańce. No czekajcie na mnie. Ajajajajajajaj. Mam zero kasy, wow. No popatrzcie, pójdą zniszczyć tamtą jedną rzecz. Sorry. Dobra, gratulacje dla was, udało wam się, powiedzmy. A teraz chodźcie za mną i niszczymy to, co ja chcę. <laughs> Dobra, już prawie. Okej, jesteśmy na ich ba- w tej bazie. Ich, jeszcze tu podejdźcie, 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 podejdźcie. No i strzelamy, może tym razem się pójdzie. Idzie! Super! Dawaj, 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 się nie poddawać. Wszyscy strzelają z całych sił. Tyle, ile mogą. Jeszcze we mnie strzelają. Puh, strzelają we mnie, fast, fast, fast. Niszczymy to coś. Już prawie ginie, tak mi się chociaż wydaje. Patrzcie, jak się świeci. Pięknie, baza przyjęta. O kurcze. Kasa, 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 dużo jej tu jest. trzydzieści tam. Bierz to. No czekajcie na mnie!
Pobiegły pawiany, no. No czekaj! A dobrze. No nie, bo zginiecie wszyscy. Czemu oni nie giną, tylko ja? Kurczę, naprawdę tam pobiegli wszyscy. No czemu to mnie... Gdzie były kosy? dwanaście tysięcy już straciłem? Naprawdę. Joć. Dobra. Tu też mnie niszczy, no wszystko mnie bije po prostu. Wow. No dobra, o, idą ci moi z blasterami, znaczy no. <laughs> Bo zginęli już oczywiście. Fast, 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 ja tu was przejmuję, panowie, i tu mi się macie nie ruszać. Przejęci, dziękuję bardzo. I idziemy, idziemy za mną. Już nam tutaj niewiele zostało, więc trzeba to szybko zniszczyć i nie wiem, walczyć z bestią, czy co tam będzie, w ogóle nie mam pojęcia. <laughs> Bestia Zillo. Wow, epilog. Koniec gry to będzie. Myślałem, że poprzedni odcinek był końcowy, nawet napisy zostawiłem. W sumie dobrze, że napisy zostawiłem, tu nie będę musiał w tym odcinku. Czekajcie, nie wchodzimy na te pole, bo ja nie wiem, gdzie tu w ogóle było to coś. Nie, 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 chodźcie tędy, moi mili. Tam to mamy, aha, ale z takiej od... Nie, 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 mam nadzieję, że nic nie puściłem. Nie puściłem, dobra. Okej, stąd strzelamy, panowie, strzelamy! Żarty sobie robicie? Chodźcie wy tutaj. Myślałem, że ode mnie uciekli znowu. Na szczęście nie. Okej, strzelać proszę mi tu. Wstawać. Jest! Idzie. Idą, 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 idą strzały. Super. Ja też się dołączę. Zawsze to jeden... Y, zawsze to szybciej idzie. Dobra. A więc już prawie nam się udało. Jeszcze moment, jeszcze moment, ale jest dobrze. Jest bardzo dobrze. No już, już udało się i mamy tam wolne. A więc trzeba wziąć tylko ten nasz czołg. I już. A z nim zabili mi go akurat jeszcze teraz. A nie, ja to mogę już chyba... Przeżyj to, przeżyj to! Pięknie. Ja to chyba tylko mogę już pójść. A nie, nie mogę pójść, bo to muszę mieć wszystko moje jakby. No dobrze, w takim razie trzeba po prostu się tam udać. Znaczy po prostu trzeba iść gdzieś tam... A w sumie może być nawet i to. <laughs> Może być i to właśnie. Zawsze będzie szybciej. I teraz zbudujmy sobie tutaj jakieś fajne działko. Ma, nie, nie małe wsparcie, tylko jakieś porządne wsparcie. Choker X, nie stać mnie. A to się nada, to się nada spokojnie. Okej, czekam, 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 czekam. <laughs> No już, prawie nam się to udało przejść. Już tylko tam zajść. I tak, tu żeby jeszcze nie zginąć, takie namierzanie weźmy właśnie. Nie, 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 odsuńmy się, odsuńmy się, odsuńmy się. Patrzcie, jak to mnie bije, jak to mnie bije. Ale co? Aha, to mnie bije, no! W końcu damy radę. No i dawaj, dawaj, bo ja mnie też to bije, fast, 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 zdążyłem! Ha! O, ale kasa, nie no, sporo, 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 sporo. Jeszcze tylko to. Tylko coś nie idzie.
Aha, bo to jest złote, rozumiem. Yy, tak, w takim razie nie mogę tego przyjąć, tak? Nie mogę. A szkoda. Więc muszę szukać mojego wojska. Tutaj jest! Chodźcie, chodźcie panowie, chodźcie panowie, chodźcie panowie. Przejmuję was, pięknie. I już tylko teraz to zniszczyć. No i będzie chyba zaliczone. No weźcie się ustawcie jakoś sami. I strzelać mi w to. Pięknie, a więc już prawie to kończymy. W ogóle nawet nie wiem, co ja tutaj zbuduję, ale coś na pewno. Okej, już prawie, już prawie. Momencik, momencik, już połowa poszła, znaczy już nawet za połową. Dwie kuleczki, jedna kuleczka, no i nam się udało. I budujemy. X. Hmm, co to za X? Dobra. Aby okiełznać bestię Zillo, potrzebujesz czołgu L X dwieście czy coś w tym stylu. Okej, spoko. A więc tutaj widzę, że trzeba zbierać kasę na początek. Yy, I potem coś zbudować, znaczy za chwilę coś zbudować. A więc zobaczmy, ile ten czołg kosztuje. Działo... Działo? Nie, nie potrzebuję działo. Chyba. <laughs> Nie wiem nawet. Patrzcie, jak tu kasę można zdobyć fajnie. A to co? Hm. Nie wiem. A może zbuduję z jedno działko, czemu nie? Bo tutaj wszystko jest to samo z tego co widzę. No dobra, mamy działo, ale chyba raczej z działa mi tu nic nie da. Nic mi nie da działo. Tak, nic tu nie za bardzo nie dało, ale dobra. Aby zniszczyć czołgu potrzebuję... Aby zniszczyć bestię potrzebuję czoł czołgu R X dwieście. Okej, spoko, tylko jak go zdobyć? Jeszcze takie pytanie. Hm. Wszedłem w to coś. Jać. Dobra. Więc nazbierajmy kasę, bo z tego co się nie mylę, on kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Ale mogę się mylić, no oczywiście. A więc, albo weźmy to nawet. I pojedźmy gdzieś. Albo w sumie z tego będę kasę zbierał, będzie jeszcze szybciej dosyć. No znaczy będzie szybciej po prostu. O, popatrzcie jak leci fajnie.
No i tak, tu też mamy naszą bazę, ale czy mogę tu coś zbudować innego niż tam? Małe wsparcie powietrzne. Ja potrzebuję małego wsparcia powietrznego i nawet bardzo. Tu też nic nie mogę. Hm. No dobrze. A już przynajmniej tu coś jest chociaż. Tylko by mi się przydał ten jeszcze na mój pojazd, a to go przecież już gdzieś zostawiłem niestety. A tu nic nie mogę. Hm, aż dziwne troszeczkę. A jać, jać, jać. Hm. Da, o jest tutaj jeszcze jeden chociaż, zawsze coś. Zawsze będzie właśnie szybciej. Okej, bierzemy. A może w odpowiednim, może w odpowiednim miejscu gdzieś. O, tu jeszcze mamy jakąś bazę naszą. Dobra, zobaczmy tutaj. Szybko, szybko, szybko. No nic nie, nigdzie nie mogę, no. Albo mnie nie stać, albo nie mam pojęcia co jest. Bierzemy, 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 bierzemy. Albo nie byłem dowódcą. Znaczy chodzi mi o to, że może złą postacią. Okej, poczekajmy aż, aż to spadnie. Weźmy tą kasę. I mam już czterdzieści osiem tysięcy, prawie nawet już pięćdziesiąt, tak, już pięćdziesiąt tysięcy jest nawet. Więc zejdźmy. No i nic nie mogę. A czemu to nie mam pojęcia? A już może mam pomysł. Może muszę zbudować wszystkie działa. Ale w sumie to jest jakaś myśl chociaż. Mogę spróbować w sumie. Zawsze to może akurat będzie się dało coś zrobić. A więc tak, chyba mogę jeszcze tu jedno zbudować. Tak, mogę jeszcze jedno. Potrzebne nam jeszcze ogółem dwa. To w sumie dobra. Zawsze to będę sobie strzelać. Teraz zbudujemy tu jeszcze z jedno. Moment. Dwa. Dobra, mamy kolejne działo. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Tutaj, może być i tutaj. Okej, mamy wszystkie działa zakupione, więcej nie mogę już, niestety. Hmm. No ale co teraz? Co teraz, co teraz, co teraz? Podjadę do przodu i będę... A może tu się da coś zrobić? Nie, nie za bardzo. Czołg R X dwieście. No, nie wiem o co chodzi. Aha, tu już w ogóle za dużo jest tego wszystkiego. <laughs> Niestety. Weźmy nasz pojazd. Szybko, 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 bo już tu nam rzuca wszystko. Dobra, mam pojazd. Tu nic nie ma, a może tu się da. Może tu się da. Koszary nawet są, no nie wierzę. Nic nie mogę budować <laughs> nigdzie w sumie. A czemu? Przecież powinienem móc. A może to mam szukać właśnie odpowiedniego? O, tu może będzie się dało. No też nie. Działam wszystkie zbudowane, więc tutaj nic z nimi nie zrobię. Nie mam pojęcia, co trzeba zrobić. Czołg Zil. Potrzebuję po prostu czołg, ale nawet nie, nie wiem skąd go zdobyć. Znaczy, nie mogę coś. Hm. A może sobie zaraz cięcie jakoś pomyślę przez chwilę. No nie wiem. A jak tam się będę jechał do tyłu, to może też coś będzie.
Ale patrzcie, kozacka ta bestia. Nie, tu też nic za bardzo nie widać. A więc myślę, że już zrobiłem. A może jeszcze jedna rzecz. Moment, zobaczę co. Zobaczę, czy tutaj mogę. Jeżeli nie, to mam pomysł. Nie mogę. Hmm, hmm. Raz, dwa, trzy, cztery. Myślałem, że jest pięć i może na każdym byłoby trzeba postawić jakieś, jakieś działo. Dobra, zaraz do was wracam. Okej, jestem. No i sprawdziłem sobie, co tu trzeba zrobić. No i tak, musimy na wszystkich jakby bazach poustawiać yy, po jednym dziale. Już tam działa te wcześniejsze poniszczyłem. Znaczy tak mi się wydaje, że tak trzeba zrobić, ale tak raczej trzeba zrobić. Okej, tutaj działo jest, te, teraz jeszcze tutaj. Dobra. O, widzieliście? Popatrzcie, tu się da, tu się da! Czołg R X dwieście, proszę bardzo, o to chodzi. No i fajnie, mogę spróbować zbudować czołg, więc po prostu musiałem mieć wszystkie jakby bazy obstawione, tak mi się wydaje. No i możemy jechać i niszczymy Zillo! Ale oberwałem porządnie. No weź przejdź, weź przejdź, weź przejdź, no nie przyjadę jeszcze. Dawaj, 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 dawaj. O, udało się. Szybko unik, unik! Piękny unik wręcz. Dobra. Jedziemy ją! Niszczymy go, znaczy. Fast, o to chodzi. Nie daruję ci za to, co mi tu zrobiłeś, choć nawet nie wiem, co zrobiłeś, ale udało mi się, nie udało mi się jeszcze. No dawaj, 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 muszę jeszcze celować. No ja muszę celować, no zawsze trzeba celować. No ile można to atak w to atakować, no jeszcze mi ucieka w każdej strony. O, patrzcie, no widzieliście, co się stało z moim czołgiem? No poleciał, przekroił się na pół i tyle. Ojej, muszę teraz lecieć po kolejny, tyle że mi się kasa kończy, mam dwadzieścia tysięcy, czyli stać mnie tylko na jeden. Okej, a ciekawe, co się stanie, jak wykorzystam te pięć. Aha, już wiem, co się stanie. Zburzę i zbuduję sobie jeszcze jednego, <laughs> okej. Dobra, więc trzeba to jakoś teraz lepiej ustawić. Taki ma to duży zasięg. A może właśnie o to cho- O, patrzcie, dwa czołgi chyba w to strzelają. Rozumiem! Tam czołg też jest po lewej? Jest, proszę. No tak, mamy coś tam strzela z tego, co widziałem. A więc rozumiem, o co chodzi. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tu chyba jednym nie damy rady, tak sądzę, ale jakbyśmy zbudowali kilka sztuk. Tylko że mnie nie stać. To by mi się przydał śmigacz teraz. Ale skąd ja go wezmę teraz? <laughs> Chociaż tu w sumie oni tak byle jak celują, więc może to nie ma sensu. Nie wiem.
W sumie wezmę tą kasę, pozbieram sobie szybko. Może się przyda. Może trzeba do niego bliżej podle- podjechać. No popatrzcie. Fast, chociaż jedną rzecz musi. Patrzcie jak celuje, patrzcie jak celuje, no! Dawaj, teraz to trzeba wykorzystać, a nie zmarnowana okazja, no tak było już chyba blisko. Tak mi się wydaje, bo tak się mocno świeciło bardzo. No patrzcie, jak takie teraz znowu. No dawaj, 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 chociaż jedną, żeby padło, no nie wiesz. Dawaj! Jak zginę, to <laughs> nie wiem, zrobię cięcie i pozbieram sobie troszeczkę kasy. I tutaj coś innego zrobię, nie wiem. No niech, to tak fajnie mi tu szło, a to na nic znowu. Kurcz. Wiejemy stąd. Albo wezmę tą kasę jeszcze. Szybko, szybko, dwadzieścia tysięcy chcę mieć. Okej, mam. Jej, dawaj, jedziemy z tym. A to popatrzcie, po prostu nie idzie. Z dwóch dział obrywało, ale dalej nic nie szło. Więc myślę, że trzeba zbudować wszystkie pięć sztuk, więc w takim razie idziemy, to zrobimy. Okej. Ale odleciałem, <laughs> nawet nie wiem czemu tak. Dobrze, mamy kolejnego. Niech sobie ktoś tam do nich wsiada wszystkich. I jakoś tam powoli damy radę, myślę. Okej, mamy... Nie stać mnie, no oczywiście, zapomniałem znowu. Popatrzcie, tutaj w sumie dobry pomysł, myślę, bo tak będą trzy wszystkie strzelały. Ja sobie pozbieram teraz kasę, muszę, muszę szybko zebrać sześćdziesiąt tysięcy około. No czemu nie rzucasz teraz? Aha, może właśnie wtedy miałem w niego strzelać. No nie wiem, jak będzie coś takiego jeszcze raz, to wtedy zacznę strzelać. Yy, och, ochraniaj swoje czołgi przed szczątkami czegoś tam, aha. Popatrz, co tu się dzieje, teraz nie idzie. Znaczy... Dawaj, dawaj. Jest! Udało się! I oberwał. Ha. Już? Chyba nie. Już. Dobra, i w tym w ten sposób ukończyliśmy ostatni poziom w grze. Na pewno to był ostatni poziom, bo epilog to epilog i nic nie można tutaj powiedzieć. <laughs> Epilog to epilog, tak. A więc piętnaście tysięcy monet do naszego skarbca ląduje. Nie najgorzej, może być. Zawsze coś. Mam już dwieście czterdzieści tysięcy, a więc w ten sposób ukończyliśmy LEGO Star Wars trzy. Już tam mówić nic tutaj nie będę, bo powiedziałem w poprzednim odcinku, bo myślałem, że poprzedni był ostatni. O, kontynuuj fabułę.
No i jestem na statku. To można było powiedzieć, że była tak jakby też taka misja dodatkowa, tak mi się wydaje, ale dobrze. Epilog to też w sumie epilog. No i tak, mamy tutaj wszystko ukończone, bestia Zillo pusta, czyli już zrobione. Żadnych innych misji nie ma. Nie ma, a więc w ten sposób uważam, że zakończyliśmy Lego Star Wars trzy na moim kanale. Więcej z tej gry już serii nie będzie raczej. A więc dobrze, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!